Dziękuję tym wszystkim, którzy tutaj przyjechali na ten mecz.
Voy a dar una conferencia de prensa en la que me faltan datos,
W tym momencie tutaj będę z Państwem rozmawiał na konferencji prasowej, ale mi brakuje jeszcze pewnych danych.
porque creo que hemos hecho un partido verdaderamente fantástico,
Dlatego, że uważam, że zrobiliśmy mecz naprawdę wspaniały.
con innumerables situaciones de peligro,
Z wielkimi numerycznymi sytuacjami pod boiskiem na polu karnym przeciwnika.
con suficientes situaciones de gol como para haber hecho algún gol más,
Z dużą ilością oczywiście sytuacji naprawdę niebezpiecznych.
pero en la que hemos pagado carísimos
Ale co zapłaciliśmy najdrożej?
los errores que hemos cometido.
Błędy, które popełniliśmy.
No hemos cometido muchos,
Nie popełniliśmy ich dużo, ale naprawdę ciężkie.
pero sí graves, y los hemos pagado.
I za to zapłaciliśmy.
Así que solo me queda felicitar
Jedynie tylko mi zostało w tym momencie tutaj pogratulować
a Pogoń Szczecin por haber ganado el partido.
Pogoni Szczecin i trenerowi.
Pero me voy orgulloso,
Ale stąd wyjeżdżam naprawdę dumny.
primero del partido que hemos hecho
Pierwsze z meczu, jaki zrobiliśmy.
y de la actitud de mis futbolistas.
I oczywiście też postępowanie piłkarzy na boisku.
Debemos mejorar
Musimy polepszyć błędy, które popełniamy.
los errores graves, pero lo demás me voy orgulloso del equipo.
I ponad tym wszystkim najbardziej to mnie to cieszy, że stąd wyjeżdżam prawie szczęśliwy i dumny.
Mógłbym zrobić kopię tego, co powiedział pan trener i wkleił. Nic więcej właściwie do tego meczu mógłbym nie dodawać. Z tym tylko, że strzeliliśmy o jedną bramkę więcej i jesteśmy wygrani w tym meczu. W trudnym spotkaniu. Jeżeli ktoś chciał emocji, to dzisiaj na tym stadionie mógł je znaleźć w nadmiarze. Trudne spotkanie. Po czerwonej kartce dla Wojtka Goli trochę się skomplikowała nasza sytuacja. Trudno było stworzyć sobie sytuację do tego, żeby jakąkolwiek bramkę strzelić. Zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że Korona jest bardzo groźna przy stałych fragmentach. Próbowaliśmy się tego ustrzec z rzutów rożnych, rzutów wolnych właśnie w tych sektorach, gdzie mogą dośrodkowywać piłkę w pole karne. Nie udało się, straciliśmy bramkę, ale w drugiej połowie jedna akcja Robaka w ogóle odmieniła mecz. Zaczęliśmy grać 10 na 10, to raz. Następna sprawa, przejęliśmy trochę inicjatywę, poszliśmy za ciosem, strzeliliśmy drugą bramkę. Tak jak trener mówi, błędy w obronie, u nas tych błędów też nie zabrakło. 2-2 i sytuacja na 3-2.
Huśtawka nastrojów, powiem szczerze, że i zmiana gdzieś taktyki, i próby przerzucenia większej ilości zawodników do ataku i zagranie trójką, czwórką, to się cały czas gdzieś rotowało, zmieniało w zależności od wyniku. Ale jesteśmy szczęśliwi z tych bardzo ciężko wywalczonych 3 punktów. Korona dzisiaj była naprawdę równorzędnym rywalem i momentami nas wpychała w pole karne. Tym bardziej cieszą mnie 3 punkty zdobyte na tak dobrym dzisiejszym dniu dysponowanym rywalu. Dziękuję.